Pewna żaba była słaba, więc przychodzi do doktora i powiada: jestem chora. Doktor włożył okulary, bo już był cokolwiek stary. Potem ją dokładnie zbadał, no i wreszcie tak powiada. Pani zanadto się poci. Niech pani unika wilgoci. Niech pani się czasem nie kąpie. Niech pani nie siada na pompie. Niech pani deszczu unika. Niech pani nie pływa w strumykach. Niech pani wody nie pija. Niech pani kałuże omija. Niech pani nie myje się z rana. Niech pani, pani kochana, na siebie chucha i dmucha, bo pani musi być sucha. Wraca żaba od doktora. Myśli sobie: jestem chora, a doktora chora słucha. Mam być sucha? Będę sucha. Leczyła się żaba, leczyła, suszyła się, długo suszyła, aż wyschła tak, że po troszku zostało z niej trosz garstka proszku. A doktor drapie się w ucho. Nie uszło jej to na sucho.